Siemanko widzowie, z tej strony Antek i Maja.
Cześć.
Em, dawno nie nagrywaliśmy filmów z Mają, nawet chyba w ogóle nie nagrywaliśmy.
No, trochę.
No, ale slajma.
I dzisiaj będziemy robić slime'a.
E, e, jeszcze ten zrobiliśmy jeszcze przed slaj...
Taki nam wyszedł. W sumie Antkowi.
No, no mi, bo zrobiłam.
No i Antek dzisiaj będzie mnie uczył.
Powinien świecić w ciemności.
Yy, tak. I Antek mnie dzisiaj będzie uczył, jak zrobić takiego slime'a, bo ja nie, nie, nie wiem, nie pamiętam.
Naświetlę go, zobaczymy, czy on faktycznie będzie się świecił.
No, to trzeba go podświetlić.
Daj.
No dobra, to co pierwsze?
Em, najpierw trzeba... Tu zaznaczyliśmy gdzieś. Chyba już się zmazało. Em, to poczekaj, ja ci zaznaczę. Gdzieś dotąd.
Powiedz ile.
pięćdziesiąt mililitrów kleju.
Okej. No dobra, no to ja widzę.
Czyli gdzieś dotąd, gdzieś dotąd.
Dobra.
Co nie?
Okej.
Nie. Przyspieszymy.
Okay. No dobra, tak jeszcze trochę.
A mały masz.
Nie no, więcej. Widzowie, ja idę sprawdzić, jak nasz ten slime, gdzie jest nam nowy jak z No, tam ciebie znaczyliśmy.
Tyle? Okej, tyle?
Nalałaś już?
Tak. Co dalej?
Um, Muszę sprawdzić. Tak, nalała, dobrze. Teraz trzeba dwie duże łyżki.
Wody.
E, tak, wody.
Dobra.
Masz.
Raz.
Jak Maja robi tego slime'a, to też się swoim pobawię, bo bardzo dobry wyszedł.
Dwa.
A się zrobi takie gęste.
No jeszcze.
No troszkę. Slime. Najlepsze chyba co może być.
Dobra, teraz co dalej?
Teraz e, dwie łyżki tego.
Okej. To jest płyn do soczewek.
No.
Takie łyżki.
No takie.
Okej. Na pewno? Dwie?
No.
Jeszcze tyle?
No ma. Na pewno dwie łyżki e, e, płynu do soczewek? Okej.
Dobra, raz. Zrobię dwie, bo nie dałam pełnych. Dwa. Dobra, pełny. Okej.
Teraz e, e, dwie szczypty soli.
Co dalej?
Myślę, e, sody oczyszczonej.
Sody. Okej.
Tak mniej więcej.
Jaki fajny jest ten mój slime. Już, już, już. Teraz trzeba energicznie mieszać.
Dobra.
Energicznie. Ja mniej więcej też tak mieszałam. I taki slajmik mi wyszedł. Ten slajmik jest taki fajny, jeszcze niedawno zaczął strzelać. To jeszcze jest taki bardziej relaksujące. Lub rączka. Jeszcze palcowa rączka.
Okej. Po wymieszaniu powinien nam się cały slime scalić.
Okej. Chcesz, żeby był e, zielony i neonowy?
Ojeju, trochę bardzo płynny mi wyszedł.
Ale on go wyrobisz w rękach. O, nasz był jeszcze bardziej klejący.
Okej.
Chcesz pomarańczowy?
Okay. E, tak, mogę spróbować pomarańczowy.
Żeby, żeby trzeba, że trzeba też wyróżnić nasze, nasze slajmy. Żeby każdy wiedział, bo...
To jest taka jakby pasta.
Okej.
No i
I ja ci go dam, ja ci dam tak trochę.
mój, mój już jest taki, że się nie lepi.
Musisz ją jakby rozrobić.
Okej. Na pewno nie więcej.
No więcej trzeba. Gdzieś tyle. I on tak też mniej więcej tyle miał.
Co tu, tu jest slajma? Jak tu slajma nie ma? Nie wiem.
Dobra.
No i jak wyrobisz to, to powinien kolor się zjednolicić.
A w ogóle też e, polecam wejść na kanał Maja Dobrosława, bo tam też są bardzo fajne filmy. Co nie?
<laughs> Dokładnie.
Bo to jest kanał mojej siostry, który nagrywa o Minecrafcie. Jak ktoś jest fanem Minecrafta, to może sobie wejść i e, tam są różne poradniki, w sumie jak teraz. Tym razem jest poradnik na slime'a i jest i mam rękę ufoluda.
Dobra, a wy dodawaliście jakiegoś brokatu?
A bez...
Ok. Okej, nasze slimy udały się i są genialne.
Ja chcę jeszcze wam pokazać taką bańkę, jaką udało mi się zrobić. O, teraz się rozerwała, ale ona gdzieś taka była.
Tak, przepis jest naprawdę sprawdzony i slimy zawsze się udają, więc naprawdę polecamy Wam zrobić własnego slime'a, bo jest naprawdę możliwość zrobienia ich go z przedmiotów, które na pewno macie w domu.
No.
No a my już się z Wami żegnamy. Cześć!
Pa.